Każdy piłkarz ma swoje sposoby na przygotowanie się do meczu. Długi sen, dobra muzyka, wyciszenie. Można śmiało powiedzieć, że każdy sportowiec ma swój indywidualny plan. Czasami są to rytuały całkiem normalne, niektóre są troszeczkę dziwne. Właśnie dziś chciałbym się na nich skupić. Przed wami najdziwniejsze piłkarskie rytuały. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od jednego z najlepszych piłkarzy na świecie, Cristiano Ronaldo. Portugalczyk znany jest ze swojego zdrowego stylu życia. Z pewnością ma szereg tak zwanych rytuałów, według których po prostu o siebie dba. A jak to wygląda w przypadku strony czysto piłkarskiej? Cristiano na boisko wchodzi zawsze prawą nogą jako pierwszą. Gdy nie jest kapitanem, na boisko wchodzi jako ostatni. Gdy nosi opaskę kapitańską, zawsze ją ściąga zaraz po zakończeniu meczu. Na pierwszy rzut oka możemy powiedzieć, że są to tylko detale. Jednak z pewnością są one dla Portugalczyka bardzo ważne. Gdy gra na boisku, Cristiano zawsze wie, gdzie na trybunach siedzi jego rodzina. Kiedy zdobywa bramkę lub kończy spotkanie, zazwyczaj do nich macha. To nie koniec. W autobusie reprezentacji Portugalii siedzi z tyłu i zawsze wysiada jako jeden z ostatnich. Jeżeli chodzi o podróże samolotem, zawsze siedzi w pierwszym rzędzie i wysiada jako jeden z pierwszych. Przedziwny rytuał miał Wayne Rooney, który wiąże się z pożywieniem. Angielski napastnik zamiast tradycyjnego przedmeczowego posiłku wolał zjeść miskę płatków śniadaniowych. Jego ulubionymi są Coco Pops. Co ciekawe, gustuje tylko w jednym rodzaju, o czym sam kiedyś przyznał. Mam tendencję do zjadania miski płatków śniadaniowych Coco Pops przed meczem. Tych normalnych, nie księżyców i nie gwiazd. Musicie przyznać, że jest to jeden z najdziwniejszych rytuałów. Pomimo tego Rooneyowi udało się zostać jednym z najlepszych napastników na świecie, gdy był w najwyższej formie. Ciekawy rytuał w swoim repertuarze ma również Thibaut Courtois. Jeden z kibiców zauważył, że w trakcie grania hymnu narodowego Belgii, gdy kamera ma w swoim ujęciu bramkarza, Courtois dotyka swojej brody na szczęście. Co się z tym dokładnie wiąże? To chyba wie tylko sam piłkarz Realu Madryt. Trzeba jednak przyznać, że jest to jeden z najdziwniejszych przedmeczowych rytuałów. Czas na jednego z najbardziej utytułowanych piłkarzy, który zwiedził niemal cały świat. Zlatan Ibrahimovic grał m.in. w Holandii, Anglii, Francji, Włoszech czy w Stanach Zjednoczonych. Wszędzie dawał z siebie wszystko i podnosił poziom drużyny, w której grał. Jaki był tego sekret? Jednym z czynników na pewno jest zakaz uprawiania seksu przed wszystkimi ważnymi spotkaniami. Przyznał to sam Zlatan. Pewnego razu po upojnej nocy z żoną nie mógł skupić się na boisku, stąd ten zakaz. Jest całkiem sporo graczy, którzy mówią, że uprawiają dużo seksu, aby osiągać lepsze wyniki. Próbowałem tego, ale dla mnie piłkarska złość jest najlepszą siłą napędową, zauważam to za każdym razem. Jeśli jestem zły na coś lub kogoś, wtedy jestem naprawdę dobry. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry FootballTeam. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę. Do usłyszenia.